Leną i Luną, bo to jest napisane Lena i Luna i Uśmieszek. E, nagrywamy teraz misję na żywo, Lena i Luna coś tam szkicuje. I czekam na jakąś osobę. I jak chcecie, pis, piszcie jakieś e, pytanie do nas. Nie wiem, czy... Nie wiem, po prostu jakieś pytanie, bo na razie mi nic nie idzie na myśl. Lena i Luna, potrzymasz na razie i tam nagrywaj sobie to, co szkicujesz. Tu na razie serduszka.
Dobra. Na razie narysowałam dwa serduszka yy, i dalej no nie wiem, co naszkicować. Yy, po prostu serduszka i może napiszcie yy, tutaj na dole yy, jakieś yy, pytanie, co mam naszkicować. To ja chętnie przeczytam i tutaj narysuję. Albo mogę yy, tutaj wasze imiona napisać albo coś. Hejka czterem osobom.
O, hejka czterem osobom, ja już do was wracam. Przyniosłam cukiereczki. Lena i Luna, takie. Um, dobra.
Się podzielę.
Hejka czterem osobom, ja już też się z wami witam. Um,
Piszcie, yy, co pytania
pytanie do nas. Albo na przykład co mamy... Um,
naszkicować tutaj, albo mogę wasze imiona tutaj wpisać.
aha. Tak. O, hejka kolejną osobą, bo mnie na chwilę nie było, bo mam na chwilę po cukierki.
Hejka kolejnym. No.
Już wróciłam. Mhm. Serduszko dla was. Mhm. Mam więcej serduszek.
Patrzcie.
O, tu jedno. I tu drugie.
<laughs> Podzielcie się.
Serduszka. Dobra, ja jem. Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Trafiłaś.
W zęba.
Hejka.
O, hejka kolejną osobą. Ups, hejka.
<laughs>
Mm, o, dobra. Lena i Luna, naszkicuj coś, na przykład jakiegoś kotka, bo ty ładnie kotki rysujesz.
No dobra. O.
Ja, y,
Hejka.
Andrzej, hejka, hejka. Dobra, y, to wczoraj naszkicowałam kotka. Teraz Lena i Luna szkicuje. Szkicuj, szkicuj, szkicuj. Mm.
Andrzej, zadaj mi jakieś tutaj pytanie.
Co, znaczy, co mamy tutaj na przykład narysować? O.
Albo mogę tutaj y, cię napisać, jak chcesz.
Napisz, co mamy tutaj, bo to jest taka strona dla widzów i tutaj widzowie... Y, Um, o, dziękuję za łapkę w górę. Tu widzowie na przykład piszą, co mamy tutaj narysować albo napisać. Yy, Natalia, hej.
Hejka. Hejka Natalia.
Tutaj właśnie z sobą, hejka.
Hejka kolejnym osobom, piszcie.
Tutaj jeśli piszcie w komentarzach, co mamy na przykład tutaj narysować, bo tu jest dla, strona dla widzów. Yy,
Hejka.
arbuza, arbuza, dobra, to ja narysuję. Yy, trzymaj Lena i Luna.
Hejka Olinek.
Mm, tutaj arbuza. Nie wiem, czy mi wyjdzie w moją stronę, jak coś rysuję.
Um, nie wyjdzie mi trochę, ale dobra. Jest ok. Y, zapomniałam jeszcze arbuza. Ups. Gumka. Y, zapomniałam.
Anna, pozdrawiam cię bardzo.
Mm. E, dobra. Mm. Dobra. Lena i Luna teraz kamerę trzyma. Mm.
Mamy jeszcze narysować kota.
E, kota, dobra, zaraz narysuję ko ko e, kota. To na razie rysuję arbuza.
Hemdal siema.
E, e, tutaj no my jak coś tylko szkicujemy kota. Dobra. E, kota. Dobra. Psa i kota, dobra. To narysuję kota. Takiego po prostu.
Jeszcze psa.
Wiem, y, czytałam, czytałam. Nie wiem, czemu mi taki smutny trochę wyszedł, ale ok. Dobra, i teraz psa? Tak. Mm. Coś jeszcze mam narysować?
Jak zamazano, to piszcie.
Um.
Anna, pozdrawiam cię.
O, trochę też mi pies nie wyszedł, ale jest ok. Już y, gotowe. Wszystkie wasze te, co chcieliście.
Szopa pracza. <laughs>
Dobra. Y, poczekaj, co tu było?
Tyle mamy. Tyle mamy osób.
Y, profil twój czy nazwę? Bo ja nie wiem, y, co do końca ci o co chodzi z tym profilem.
Pozdrawiam cię, Gabrysia.
Okej, dobra. Ład, ładny. Andrzej, dzięki. <laughs> No nie, jest jakiś ekstrawagancki ten arbuz, ale jest okej. Okay. Mm, Dobra. Mm, daj mi teraz. Hejka kolejnym osobom, które tu są.
Teraz ja rysuję.
Tak, teraz Lena i Luna, więc...
To może na kolejnej stronie.
Nie, tutaj, tutaj piszemy, bo to jest strona dla widzów, więc tutaj...
Dobra. To co ja mam narysować?
Dobra, ja... Dobra, czekam. O, dziękuję za łapkę w górę. Znaczy dwie łapki w górę.
Nie.
Um, a chodzi ci o pieska, czy o te, te cyfry takie? I bańki? Um, um, narysuj YouTube'a. Napisać YouTube'a, czy narysować YouTube'a? Bo jakby ja nie koloruję. Um, to YouTube'a narysuję, dobra? Nie napiszę, tylko narysuję YouTube'a. Nie wiem, czy mi wyjdzie. O, dobra. Okej, jest. I tutaj tak po prostu ołówkiem zamarzę. Mm.
Chodzi ci o czarodzieja?
E, co mam? E, e, dobra. Mm, tam. E, dobra.
Profil, czyli tego pieska. Mm, ja nie umiem tak malować, więc możemy...
Mm.
Dobra, spróbuję namalować, ale jak mi nie wyjdzie, to nie moja wina, bo ja nie umiem tak malować.
No.
Bo już jeden piesek był podobny, więc tak po prostu twojego takiego puchatego zrobię. Mm. Tak ja, ups. Ja tutaj trochę puchatego. O, ups. Takie oczy się trochę wielkie zrobię. Ale, ale już jest gotowy, nie umiem inaczej. Mm. Y,
Jest okej, dobra.
um, jest okej. Jak coś nie umiem, oczy mi się trochę za duże wzięły, więc wymarzę trochę, bo mm, te oczy są trochę za duże. No, dobra.
No my umiemy czytać, no jak inaczej.
O. Mm, dobra, dobra. Y, mów mi, kiedy jakieś jest coś jeszcze, żebyśmy narysowały. O.
Narysujesz dinozaura?
Nie umiem niestety dinozaur, dinozauru, ale spróbuję.
Dla Bartosza? Nie, też nie umiem.
Spróbuję. Może to wygląda trochę jak kaczka, dobra? Ym,
Kogo uwielbiasz? Bagietkę czy Lenę i Lunę?
dobra, to...
Bo ta za kamerą to jestem Lena i Luna.
Dobra, powiedzmy, że to jest dinozaur, ale wygląda jak kaczka. Nie umiem inaczej, dobra. <laughs> Ym, motylka, dobra, narysuję motylka. Już się kończy miejsce, więc piszcie. Um, Lena i Luna tutaj czyta tylko. Um,
Jest okej.
um, um, dobra. Tu, tu jest motylek. O, tam.
No.
Y, co jeszcze? Mm,
Księżyc narysuj.
księżyc, okej. Mm, księżyc może mi nie wyjść, ale dobra.
Nam narysujesz logo Brawl Stars?
Logo Brawl Stars.
No.
Y, niestety nie, bo mm, no nie, nie narysuje mi się to i to w ogóle nie wyjdzie, więc niestety nie, ale mogę na przykład napisać Brawl Stars. Może być napisanie?
Narysujesz, y, narysuj, narysujesz psa jamnika?
Y, jamnika. E, tu jest jamnik. Tu już jest narysowany jamnik. To trochę nie wygląda, ale to jest jak coś jamnik, więc już narysowałam. Um, y,
Narysować się, ale nie wiemy jak wyglądać.
y,
Możemy tylko twoje
y, dobra, okej.
logo.
Okay. Y, Olimek Papa. Y, dobra.
Narysuj siebie.
Y, mm. O, hejka kolejnym osobom, które już tu weszły. E, teraz ja kameruję, a ty, Lena i Luna, rysujesz, okej? Ja będę czytała i ci będę mówiła, czy co jakaś osoba weszła, okej? Znaczy, napisała. Um, Dobra, Lena i Luna, rysuj. Ja ci powiem, kiedy będzie coś, a mi się... Jeszcze nic nie rysuj! No.
Dobra.
Wymasz to. Daj, daj gumkę. Wymasz to. Yy, narysuj logo Robloxa. To ja umiem narys- to ja umiem narysować.
Robloxa.
Daj, trzymaj.
Ja nie umiem, bo ja w ogóle Robloxa nie mam.
Ja mam, więc. Yy, mniej więcej coś pamiętam. To jest tak trochę... Yy, trochę nie wyszło jak coś. To jest Robloxa. Yy,
Piesek hejo.
yy, ja, ile tu jest tego?
Osób.
No. Yy, już nie widzę. Gdzie tu już? Yy, ale dużo. Yy, ja już normalnie się nie rozłapiły. Daj.
Narysuj traktora.
Traktora?
No.
Gdzie jest traktor? Ja tu nie widzę.
Gdzieś tu był.
Mu muzyka. Dobra, spróbuję narysować, ale nie będzie. Nie wyjdzie mi tak zbyt. Dobra. Ym, nie umiem inaczej jak coś, więc może nie wyjść.
O, patrz, narysuj. Narysuj traktor.
Dobra, narysuję już traktor, poczekaj. Jak coś nie wyszedł trochę, bo ja nigdy traktora nie rysowałam. Yy, dobra. Daj mi teraz Lena i Luna.
Piesek, pozdrawiam.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Piszcie, co wam narysować, bo ja jeszcze nie rysowałam.
Pikachu! Dobra, narysuję. Kiedyś rysowałam, powinno mi wyjść, daj.
Ja umiem.
Nie, nie, nie.
O, dobra.
Tutaj narysuję.
A bagietka się zastanawia, co to pi... pika. No wiecie.
Po prostu źle przeczytałam i dlatego.
Pikachu.
Nie, po prostu dawno już nie rysowałam Pikachu. Ja mówię, rozmyślałam jak narysować.
Narysujesz pająka?
Ale nie umiem pająka. Spróbuję narysować, ale za...
Dla Andrzeja.
Ale za... <gasps> Dziękuję za... Yy, no to...
Kotki.
Yy, to jak co tu jest, bo ja nie widzę, bo...
No kotki. Co ty ślepa?
No tutaj patrzę na jak się nazywa.
<laughs>
No przeczytaj mi się, jak nazywa on się. To osoba, co te kotki wysłała. Dobra, już jest Pikachu.
Nataniel?
No taniej, dobra, dzięki za kotki i za pieski. Dobra, daj, daj mi teraz ja, bo ty tutaj... Dobra. Eee... Poczekajcie, bo <laughs> ja jeszcze czytam.
Pozdrawiam cię, Karolina. E, mm, narysuję ja, już jest narysowany jamnik jak coś. E, no bo dziękuję Natalia za kotki w pudełku. Tym się właśnie inspirowałam. Ale niestety musimy już kończyć transmisję na żywo, bo już się skończyło miejsce, więc pa i do następnej transmisji na żywo. Na razie Lena i Luna.
Pa!
Pożegnaj się, pa! Pa! <laughs>